Zaczynamy szybką konfę. Jeszcze momencik, jeszcze jeden punkcik, a może bramkę zwycięską zdobędzie Szymon Włodarczyk.
Jak ktoś jest w kadrze meczowej, to, to w każdej chwili też musi być gotowy na to, że może wystąpić.
Magiczna rzecz, która zawsze podrywa do walki i zawsze pomaga w realizacji celu. Doping kibiców i sen o Warszawie.
Liczę, że po prostu i wiem, że wyczucie naszych kibiców też będzie takie, że w tej chwili wsparcie dla drużyny jest, jest bardzo ważne i mega potrzebne. Będziemy go, będziemy liczyć, liczymy na to wsparcie i myślę, że wszyscy po meczu będziemy mieli powody do, do radości.
Zmiany, zmiany, zmiany. Kiedy zmiany są konieczne i potrzebne, nie bójmy się ich robić.
Będą zmiany, będą zmiany w porównaniu z poprzednim spotkaniem. U nas jest też taka sytuacja, że praktycznie każdy trening się liczy do tego, żeby też ocenić stan zdrowia co niektórych i też to będzie determinowało tak samo jak i to, jak, jak, jak wyglądał poprzedni mecz.
Cztery dni to niewiele, a jednak da się w tym momencie wyciągnąć wiele ważnych wniosków. Jakie wyciągnął trener Vuković?
Mamy wiele przemyśleń, wiele kwestii do poruszenia w szatni, już, już, już to zostało poruszone i teraz jest czas na to, żeby jutro pokazać, że można inaczej.
To by było na tyle. My widzimy się na kolejnej szybkiej konfie, mamy nadzieję mistrzowskiej.